Zadanie z tematu prawo powszechnej grawitacji. Mamy obliczyć ciężar człowieka o masie siedemdziesiąt kilogramów na biegunie nieznanej planety o promieniu równym promieniowi Ziemi i dwukrotnie mniejszej gęstości. No więc jeżeli mamy tej, ten ciężar człowieka o masie siedemdziesiąt kilogramów wyliczyć na tej nieznanej planecie, no to zapiszmy sobie wzór na ciężar na tej nieznanej planecie. Wzór na ciężar to jest iloczyn masy i przyspieszenia, z tym, że jeżeli liczymy i z reguły tak liczyliśmy ciężar ciała na powierzchni Ziemi, no to mnożyliśmy masę razy przyspieszenie, jakie mamy ziemskie, czyli dziewięć i osiemdziesiąt jeden setnych metra na sekundę kwadrat, lub w przybliżeniu w tym zbiorze zadań i wydawnictwie W S I P wstawialiśmy za przyspieszenie ziemskie dziesięć metrów na sekundę kwadrat. I tutaj znaczy no jest taka zależność, że jak mamy przyspieszenie, no to ono jest różne na różnych planetach. Jeżeli mamy inną planetę, to już to przyspieszenie nie będzie takie samo jak na Ziemi. Czyli jak sobie napiszemy wzór na ciężar ciała na jakiejś nieznanej planecie, no to masę ciała mamy, tylko to przyspieszenie na tej nieznanej planecie będzie już inne niż to ziemskie, więc wpisujemy sobie, że to jest G X. No i tutaj naszym zadaniem jest to, żeby to przyspieszenie na tej planecie wyliczyć, no bo masę ciała mamy, ale nie mamy tego przyspieszenia. No to skąd to przyspieszenie weźmiemy? Taki ogólny wzór na przyspieszenie ciała na danej planecie to jest ten tutaj na żółto. I wyprowadzenie tego wzoru trzeba umieć i trzeba ten wzór też yy, pamiętać. Myślę, że tutaj pamiętać go nie trzeba, bo jego wyprowadzenie jest na tyle proste, że można sobie zawsze na szybko ten wzór rozpisać. Żeby wyciągnąć ten wzór na przyspieszenie dla jakiegoś ciała o masie M na danej planecie, no to zakładamy, że siła ciężkości tego ciała będzie równa sile grawitacji, która działa między tym ciałem a planetą, ponieważ siła ciężkości i siła grawitacji, ich wartości są bardzo porównywalne i różnica jest na tyle znikoma, że zakłada się, że te siły są równe. No i jak napiszemy wzór na siłę grawitacji dla ciała i planety, no to będzie w liczniku iloczyn stałej grawitacji masy tego ciała i masy planety przez w mianowniku do kwadratu będziemy mieć promień tej planety, ponieważ odległość tego ciała od środka planety zakładamy, że będzie równa promieniowi tej planety. No i potem sobie rozpisujemy, że ta właśnie siła ciężkości działająca na to ciało to jest to samo co ciężar, więc zamiast tego, tej siły grawitacji możemy wpisać wzór na ciężar, czyli M razy G. No i tutaj ta mała masa tego ciała nam się skróci.
I wyjdzie nam po skróceniu wzór na przyspieszenie na tej danej planecie, czyli widzimy, że to przyspieszenie na danej planecie zależy od masy tej planety i od jej promienia. No i teraz jak już zapisaliśmy ten wzór na przyspieszenie na jakiejś planecie działające na dane ciało o masie m, no to możemy sobie też napisać wzór na to przyspieszenie ziemskie na Ziemi. No to ten wzór byłby odpowiednio taki sam, tylko tutaj te indeksy wstawiamy z Ziemią. No i teraz możemy sobie zapisać wzór na G X, czyli przyspieszenie na danej planecie X, na której chcemy to przyspieszenie znaleźć, no to będzie masa tej planety M X, no i promień tej planety też R X. Mamy podane w treści zadania, że promień tej planety będzie taki sam jak promień Ziemi, więc już możemy sobie za R X wstawić R Ziemi, ale co z masą tej, tej szukanej planety? Nie mamy żadnej informacji na temat masy tej planety, jaka ona jest w stosunku do masy Ziemi, ale mamy podaną gęstość, że gęstość tej planety będzie dwa razy mniejsza niż gęstość Ziemi. Więc korzystając ze wzoru na gęstość, bo gęstość to jest masa podzielić na objętość, no to widzimy z tego wzoru, że jeżeli, jeżeli mamy, te, jeżeli ten wzór tak wygląda, że gęstość to jest masa przez objętość, to objętości tej naszej planety X i Ziemi będą takie same, ponieważ wzór na objętość kuli to jest cztery trzecie pi r do trzeciej, a mamy napisane w treści zadania, że promienie tych planet są równe, więc jeżeli promienie tych planet są równe, no to objętość ich też będzie taka sama. W takiej sytuacji masa tych planet będzie proporcjonalna do ich gęstości, no bo to wynika ze wzoru, więc jeżeli masa tej planety, jeżeli gęstość tej planety X jest dwa razy mniejsza od masy Ziemi, no to masa tej planety też będzie dwa razy większa od masy Ziemi, jeżeli założymy tą samą objętość. No mam nadzieję, że to widać, bo to wynika z tego wzoru. Stąd możemy sobie za masę tej planety X zapisać, że jej masa to jest połowa masy Ziemi. No i teraz zobaczcie, że możemy sobie zapisać to przyspieszenie na tej planecie X w zależności od przyspieszenia ziemskiego, którego wartość znamy. Bo jak sobie tą jedną drugą damy przed ułamek, No to to, co tutaj mamy, to jest nic innego jak przyspieszenie ziemskie. Wzór na to przyspieszenie ziemskie, które widzimy tutaj, więc możemy sobie zapisać, że to przyspieszenie na tej planecie X to jest połowa przyspieszenia e, na Ziemi. Więc jeżeli przyspieszenie ziemskie, znamy jego wartość, że to jest w przybliżeniu dziesięć metrów na sekundę kwadrat, no to będziemy mogli już policzyć tą, ten szukany ciężar. Czyli ostatecznie wzór końcowy na ten, na ciężar na planecie X, no to będzie masa ciała razy jedna druga przyspieszenia ziemskiego, czyli tutaj mamy wzór końcowy, jak jedną drugą damy sobie przed ten iloczyn. No i wystarczy, że podstawimy dane, obliczymy i wyjdzie nam, że ciężar tego ciała na tej nieznanej planecie to będzie trzysta pięćdziesiąt newtonów.